Do Lublina, nie? sto dwadzieścia kilometrów. Kurde, jak to więcej, bo ja pojechałem nawet dalej, do Lublina, do Lubartów. I myślałem, że nie wytrzymam takiej kurde, strzelę zawału z przodu. No, stanął też.
Goniłeś. A ty właśnie już ale tak patrzyłem, a gość jest, a nie ma motoru.
Dobra.
Flaszka się mieści?
O, Laska! A może byś pojechał do Świdnika? <laughs>
Tak, radio jest.
To były jaja, nie? Tego nikt nie powtórzy. Nikt, nikt. To był najlepszy numer, jaki w ogóle mógł być. Prawda?
Ile to jest? tysiąc, tysiąc trzysta?
Ale o to chodzi. dwieście.
Trzeba się napić.
A wy pijecie i będziecie jechać?
My już nigdzie dzisiaj nie jedziemy, dziewczyny pojechały po żarcie.
Ale ja... <laughs>
Ale my troszeczkę.
Staram się, ale jestem zadowolony. Naprawdę jest, jest to wygodne gitary.
Ja się zastanawiałem, ale ja chcę tysiąc
Przyjechałem czy co? Poprawiłeś ten głos, czy...
Tak.
Tak, co było?